O, a tu jest właśnie moim zdaniem najlepsze ocieplenie dachu. Zobaczcie, to jest izolacja nakrokwiowa tak zwana. Dalej już przychodzą tylko kontrłaty, płaty, no i dachówka czy tam blacha, obojętnie co. Krokwie są od środka. Normalnie jest zamocowane bez niczego. Zastępuje to deskowanie. Tu macie wariant z płytą, ale ta płyta nie jest potrzebna. Jeżeli dobrze się to przeliczy, może się okazać, że wyjdzie Wam to taniej niż tradycyjne rozwiązanie. Można pominąć wówczas deskowanie i papę. Tylko z góry masz taką membranę. Jeżeli dach jest z okapami, to płyty izolacyjne dajemy tylko do miejsca, w którym będzie ocieplenie ściany. Tak, żeby to się spotkało tutaj, bo styropian ze ścian dojdzie właśnie w tym miejscu, dotknie tej izolacji. W części wystającej już się nie daje tych płyt izolacyjnych. Jeżeli mamy już takie ocieplenie płyt, czy możemy dołożyć wełnę?
Tak, oczywiście. Możemy dołożyć od spodu wełnę, tylko pamiętając o tym, żeby został układ otwarty dyfuzyjnie do dołu, żeby nie było, jakby, żeby wełna nie była zamknięta pomiędzy dwoma warstwami paroizolacji, żeby mogła się osuszać, żeby ta wilgoć miała możliwość jakby wyjścia w którąś stronę. No i poza tym no, ta wełna jeszcze jakby da nam ten atut dobrego wyciszenia tego dachu.
Rozumiem, czyli generalnie folii nie dajemy po prostu. A ty co myślisz o takim rozwiązaniu?